Siemanko mistrze, z tej strony Rejzeer, witam was w kolejnym materiale na kanale. Tym razem widzicie Call of Duty Black Ops jeden, grałem sobie tutaj A K czterdzieści siedem z tłumikiem. E, granaty to oczywiście dwa flashbacki oraz zwykły granat M sześćdziesiąt siedem. E, perki to był przeciwodłamkowy, e, doświadczony oraz maska taktyczna. No raczej się nie mylę. Dobra. Eee, wbiłem tutaj dosyć dobry wynik, bo to był flawless, ja- ale jak na sześć minut gameplayu taki dosyć średni wynik jak na flawless, ale dobra, już nie o tym. Dzisiaj porozmawiamy pewnie, jak zauważyliście po tytule tego filmiku, o targach E trzy, które zaczynają się już w poniedziałek, czyli
Hostile R C X D spotted in your area.
dziesiątego czerwca. Eee, I oczywiście powiem wam, jakie gry możemy zobaczyć, jakie będą, e, no, jakie firmy pokażą nam swoje gry i w ogóle, e, oraz będziecie mogli oczywiście zobaczyć live streama, to tam podam wam linka w opisie, zawsze czytajcie opis.
We've taken the lead.
Macie tam oczywiście też linka do fanpage'a. Link do fanpage'a, dobra. Także E trzy, tak jak mówiłem, zaczyna się dziesiątego czerwca i potrwa do trzynastego czerwca.
We've lost the lead.
E, targi E trzy rozpocznie pokaz Konami.
Friendly spy plane inbound.
E, wiecie, Konami jest znane z Pro Evolution Soccer na przykład. E, czy też Metal Gear Solid pięć, jeśli się nie mylę, bo tutaj na stronie E trzy Expo kropka com pisze, że Konami coś tam, coś tam i Metal Gear Solid pięć The Phantom Pain, czyli jakieś pewnie D L C do Metal Gear Solid pięć. Kojarzę tą grę, ale nie wiedziałem, że ona jest akurat Konami. E, na pewno zobaczymy, zobaczymy, mm, dowiemy się nieco więcej informacji o konsoli Xbox One i raczej zobaczymy PlayStation cztery, bo jeszcze nie widzieliśmy PlayStation cztery, chyba pokażą nam, e, panowie z Sony ją na targach E trzy.
Enemy R C X D spotted.
Xbox One już widzieliśmy, ale pewnie, nie wiem, jakieś gry zobaczymy na Xboxa na E trzy.
We've taken the lead.
Zobaczymy gry, które mogły wyjść na Xboxa. Pewno te niektóre z ekskluzywów, które ma być aż piętnaście, a może aż piętnaście, może nie, bo chyba PlayStation cztery szykuje czterdzieści ekskluzywów.
S R seventy-one ready to launch. Our S R seventy-one is in the air.
E, oczywiście pokaż PlayStation cztery, bo jeszcze nie widzieliśmy, jak będzie wyglądało PlayStation cztery.
Enemy SAM turret incoming.
Czy widzieliśmy? Nie wiem, raczej nie, ale widziałem gdzieś jakiś tam trailer, że dopiero zobaczymy to na targach E trzy. E, <clears throat> oczywiście zobaczymy, e, nowego Battlefielda, e, gameplay z multiplayera Call of Duty Ghost. Niestety nie będzie multiplayera Ghost, tylko będzie jakieś tam, e, gameplay z kampanii, jakieś tam, wiecie, prace z zakulis gry.
Friendly spy plane inbound.
Killzone Shadowfall, Watch Dogs, czyli chyba jedna z ciekawszych premier, e, tego roku.
Huey standing by. Enemy care package incoming.
Watch Dogs naprawdę zapowiada się zajebiście. Oraz konferencje E A, Ubisoftu, Sony, Microsoftu. No wiecie, E A pewnie pokaże Battlefielda cztery, e, na pewno nowego Need for Speeda, który się nazywa chyba Revile, jeśli się mylę, to przepraszam.
Enemy spy plane above.
A Ubisoft nie wiem, może robią, robią nowego Ghost Recona.
Sony oczywiście, PlayStation pewnie pokaże, Microsoft coś więcej o Xboxie może nam powie.
Friendly spy plane inbound.
E, Forza piątka oczywiście będzie na tym pokazie, czyli exclusive na Xboxa One, Call of Duty Ghost, tak jak mówiłem, Batman Arkham Origins jeszcze po, na, poza tym, e, t, e, recenzja The Last of Us, czy też trailer, screeny i w ogóle The Last of Us zajebisty exclusive na PlayStation trzy. Szkoda, że nie mam PlayStation trzy, mam jednak tego Xboxa, no ale trudno. Raczej drugiej konsoli już nie będę kupował.
Friendly R C X D inbound.
E, oczywiście będziecie mogli to obejrzeć, te targi E trzy e, e, na żywo, między innymi na E trzy, czy też na gram kropka p l.
Friendly spy plane inbound. Mortar coordinates received. Firing for effect.
E, ja, na pe-, ja rok temu oglądałem, bo ja rok temu czekałem na Medal of Honor Warfighter. E, myślałem, że ta gra jednak będzie ciekawsza, Medal of Honor Warfighter. E, niby tak, na targ... Patrzcie, mam pieski, moje pierwsze pieski, które wbiłem w historii Call of Duty.
Dogs ready on your go.
Myślałem, że e, Warfighter będzie lepszy w czasie premiery.
Friendly dogs inbound. Friendly Huey inbound.
Na targach E trzy był dosyć fajnie, była fajna kampania reklamowa, ale chyba za bardzo przereklamowali tą grę.
Friendly spy plane inbound.
I może to ją zgubiło i teraz nie chcą, y, czyli E A nie chce, nie chce ich poprawiać.
Enemy napalm strike inbound.
Pamiętaj, że w końcu ją poprawiło, ale, ale Electronics, Electronic Arts nie chce tego, czy gdzieś, gdzieś tam przeczytałem i nawet chyba zamknięto stronę medal of honor kropka com. Czekajcie, teraz sprawdzę szybko.
We are close to victory.
Chyba już nawet nie ma medal of honor kropka com strony. Tak, od razu przekierowuję nas na zakładkę E A kropka com i Medal of Honor, czyli oficjalna strona Medal of Honor została usunięta. No nie wiem czemu ja bym na ich miejscu poprawił tą grę.
Friendly spy plane inbound.
B F O chcieli poprawiać, czemu by nie mieli poprawiać e, Warfightera. Warfighter nie jest aż taki zły. Nie jest aż taki zły. E, no i chyba tyle. Mam nadzieję, że trochę wam powiedziałem o tych targach E trzy. Oczywiście będę z-, zapraszał was i-, do ich śledzenia. Zobaczycie na pewno Battlefield cztery nowego z zajebistą grafiką, Call of Duty Ghost, może nie tak zajebistą też grafiką, bo miał być niby nowy silnik, ale to jest znowu upgrade'nięty silnik.
Friendly spy plane inbound.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, dajcie lajka, skomentujcie, subskrybujcie.
Our dominance will be remembered.
Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, oczywiście lajknijcie fanpage, aby być na bieżąco ze wszystkimi informacjami na temat kanału. Trzymajcie się, do kolejnego filmiku. Na razie, cześć.